Serdecznie witam na konferencji prasowej Twojego Ruchu. Konferencja jest związana z niepokojącymi wydarzeniami, zjawiskami w polskiej nauce, w tej fragmencie, który się odnosi do humanistyki, a jest to dość duży zakres nauk i przedmiotów. Spora grupa naukowców i badaczy w Polsce zajmuje się tymi zagadnieniami i ogromna ilość studentów studiuje na wydziałach humanistycznych, wydziałach społecznych, gdzie no, te problemy pojawiają się, o których chcieliśmy chwilę dzisiaj powiedzieć. No i też mamy pewne propozycje, jak tą polską humanistykę uzdrowić. Wiemy, że okrągły stół się odbył, wiemy, że zbierają się młodzi naukowcy, którzy mają odmienne zdania. No i my też mamy pewien pomysł, a nawet parę pomysłów, aby ta nasza humanistyka wróciła na właściwe miejsce, szczególnie na właściwe miejsce w Europie i w świecie, nawiązując do szczytnych czasów polskiej humanistyki sprzed, no niestety, ale paru dziesięciu lat, liczącej się w światowej nauce. Doktor Iszkowski, nasz szef think tanku, przedstawi szczegółowe zagadnienia.
Dziękuję bardzo. W opracowaniu tego stanowiska brała udział również profesor Małgorzata Kowalska, która jest jedynką koalicji Europa Plus Twój Ruch w okręgu warmińsko-mazursko-podlaskim. Wychodzimy z założenia, że wysoki poziom nauk humanistycznych jest bardzo istotny dla dobrego funkcjonowania społeczeństwa, dlatego że to od właśnie rozwoju humanistyki, poziomu humanistyki zależą takie czynniki jak kapitał społeczny, funkcjonowanie demokracji, praworządność. W związku z tym trudno jest rozpatrywać to tylko w kategoriach finansowych. Natomiast nawet jeżeli byśmy patrzyli na nauki humanistyczne tak, jak chcą patrzeć na nie rządy i jak próbuje patrzeć na nie ministerstwo, to znaczy poprzez pryzmat inwestycji, które powinny się zwracać, to te inwestycje można wykonywać, tych inwestycji można dokonywać w o wiele lepszy sposób, bardziej efektywnie. Na przykład zastępując system grantowy systemem nagród za już zakończone projekty i za osiągnięcia. To ułatwia o tyle, że zamiast dwukrotnego rozpatrywania najpierw pomysłu na to, co chce się zrobić, a potem rozliczania tego, czy to, co naukowiec, badacz, humanista zrobił, jest rzeczywiście tym, co zamierzał, jest tylko jeden proces opiniowania, który odnosi się już do gotowego, nazwijmy to, produktu. Po drugie, i to dotyczy nie tylko humanistyki, ale wszystkich dziedzin polskiej nauki, należy zwiększyć finansowanie. Sytuacja, w której na naukę w Polsce przeznacza się tylko 0,7% PKB, podczas gdy wiodące kraje przeznaczają relatywnie pięciokrotnie więcej, czyli 3,5% PKB, jest sytuacją, która nie wróży dobrze ani humanistyce, ani żadnym innym dziedzinom. W związku z tym trzeba zwiększyć finansowanie i odnosi się to również do dofinansowania studiów, które nie powinny być oparte na liczbie studentów, bo to prowadzi do obniżania jakości chęcią pozyskania jak największej liczby studentów w sytuacji niżu demograficznego. Jest jeszcze jeden pomysł, nie wiem, pan poseł?
No, oczywiście, bo to taki pomysł trochę mój, ale tutaj z kolegą go doszlifowaliśmy. Otóż kwestia jest związana z wydawaniem pieniędzy, aby wejść na te najwyższe szczyty, aby nasi humaniści funkcjonowali w kręgu tych, których no, w danym momencie uważa się za tuzów filozofii, socjologii, psychologii, edukacji, antropologii i tak dalej, o których się mówi, a którzy nie są tylko tematem rozmów w wąskim gronie jakichś tam kuluarów uniwersytetów mniej lub bardziej znanych, ale z ich opiniami na temat świata, dokąd świat zmierza, jaki może być scenariusz, jaka może być przyszłość, liczą się rządy, więc to nie są tacy bujający w obłokach filozofowie, tylko osoby, które często dość ważne wypowiadają sądy o przyszłości albo o teraźniejszości krytyczne, z którymi liczą się rządzący i biorą to pod uwagę. I przeliczyliśmy 80 milionów, które w ostatnim trzecim konkursie wspierania naszej humanistyki było wydane i dobrze, że jakieś dodatkowe pieniądze weszły. Można by było trochę to racjonalniej wydać, w jakimś sensie racjonalniej, to znaczy wielu naszych młodych humanistów ma problem z dotarciem właśnie do takich światowych centrów jednostek, bo to po prostu kosztuje. To po prostu kosztuje, trzeba tam przyjechać, trzeba zapłacić, trzeba się utrzymać. Nie zawsze na to wszystko są granty. Więc pomysł jest odwrócenia i pomysł jest nie taki, że nagle oświecenia dostaliśmy, tylko bardzo bogate kraje, Szwajcaria, Stany Zjednoczone realizują. Mianowicie kupuje się takich fachowców. Przyjeżdża się do pana profesora i się mówi: panie profesorze, na 5 lat za ile pan by mógł u nas popracować, robiąc to, co pan robi, badając to, co pan bada. Warunek jest tylko taki, że będą również uczestniczyć w tych badaniach nasi młodzi, czy przygotowujący rozprawy doktorskie, czy podoktorskie badania naukowcy. Plus jest taki, te osoby uczą się bezpośrednio od tak zwanych mistrzów uznawanych w świecie, zdobywają pragmatykę, również pozyskiwania pieniędzy pragmatykę, bo większość tych światowej sławy fachowców od różnych dziedzin humanistyki żyje po prostu z grantów i mało tego, utrzymuje nieraz nawet jakieś tam instytuty i wydziały z tych grantów. Wchodzą w krąg światowej literatury, a więc są cytowani, mają swoje osiągnięcia, w związku z tym rozpoznawalne i stają się osobami, które będą mogli dalej to przekazać.
Plus jest bardzo prosty. Wielokrotnie taniej za to, co można by było bardzo drogo kupić i wielokrotnie lepiej za to, co dzisiaj robimy. My oczywiście uważamy, że aktualna polska kadra jak najbardziej w dużej części nadaje się do finansowania i dobrego finansowania, przede wszystkim dobrego finansowania, ale niestety świat zglobalizowany trochę innymi regułami się rządzi. Jeżeli my nie będziemy docierać, nie będziemy funkcjonować w tych centrach, aktualnych centrach, my mówimy o przykładzie humanistyki, ale też można by powiedzieć o innych dziedzinach nauki, no to będziemy ciągle na peryferiach, ciągle nie będziemy mogli się przebić i ciągle będziemy narzekać, tak? To się po prostu patrząc trochę biznesowo, ale w tym wypadku ten biznes przekuje się na wartości niematerialne, jak wiedza, jak i też krytyczne spojrzenie na to, co się w Polsce dzieje, bo często te <clears throat> badania, które się dzieją w świecie, są właśnie badaniami aktualnej, krytycznie aktualnej sytuacji społecznej, społeczno-ekonomicznej. Będziemy po prostu mieli osoby, które <clears throat> będą uczestniczyły w tym na światowym poziomie, z którymi głosy ich będzie no, liczący się, no i będzie tych osób o wiele więcej niż tych kilka, <clears throat> przepraszam, tych kilka perełek, tych kilka diamencików, które jesteśmy w systemie aktualnym oszlifować i pokazać światu. Więc zachęcamy, brutalnie mówiąc językiem liberalnym, gospodarki liberalnej, nie myślenia liberalnego, społecznego, warto zainwestować w to, aby na 5 czy więcej lat właśnie ci dobrzy, najlepsi ze świata do nas mogli przyjechać. Oni chętnie przyjeżdżają, tylko po prostu mówią, wie pan, trzeba mi zapłacić za bilet i żebym się utrzymał, bo większość z nich już ma taki status, że nie potrzebuje tu wielkich pieniędzy zarabiać, a z chęcią też zobaczą, jak funkcjonują inne środowiska, bo też jest to dla nich nauka. Oni są często bardzo właśnie na takie doświadczenia otwarci, tylko trzeba do nich po prostu pójść. Za niezbyt duże pieniądze możemy zrobić bardzo dużą sprawę dla polskiej humanistyki, dlatego zachęcamy nasze Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, aby może spróbowało ten temat podjąć. My oczywiście służymy wszelką pomocą.
Te niezbyt duże pieniądze to jest tyle samo, ile wydajemy rocznie na Narodowy Program Wspierania Rozwoju Humanistyki, czyli 80 milionów, ale starcza to na 16 pięcioletnich projektów, w trakcie których powstanie 32 prace, w których mogą powstać 32 prace doktorskie i też 32 rozprawy habilitacyjne polskich naukowców pracujących czy w zespołach tych światowych autorytetów. Na koniec jeszcze
No i uczestnictwo w różnych konferencjach i artykuły.
Dokładnie. Na koniec jeszcze wyrazy zainteresowania dalszymi losami wniosku do Rzecznika Praw Obywatelskich, który został złożony przez Komitet Obrony Humanistyki z poparciem 41 instytutów z różnych polskich uczelni. Ten wniosek dotyczy konstytucyjności opłat za drugi kierunek studiów.
został zgłoszony do Rzecznik Praw Obywatelskich wczoraj. Jesteśmy ciekawi i czekamy z zaciekawieniem, zainteresowaniem na to, co się z tym wnioskiem stanie i jakie będą dalsze losy, czy Rzecznik Praw Obywatelskich skieruje ten odpowiedni wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Dziękujemy.